Siódma edycja Parady Kultur Pogranicza Pogórzańskie Gody zawitała do Łużnej. W piękne czerwcowe popołudnie na scenie prezentowali się laureaci wyłonieni w konkursie obrzędów, obyczajów i zwyczajów ludowych Pogórzańskie Gody. Paradzie towarzyszyły również prezentacje rękodzieła artystycznego, ginącego rzemiosła, a prawdziwym rarytasem były potrawy przygotowywane przez członkinie stowarzyszeń i kół gospodyń powiatu gorlickiego.
Pani przewodnicząca, z czym tutaj panie przyjechały do gminy Łużna?
Bardzo dużośmy przywieźli wszystkiego. Sernik, jabłecznik, sernik z makiem, prązioczki, smalec.
A stop, pozwolę się zatrzymać. A co to są prązioczki, bo nie wszyscy wiedzą.
No, <laughs> prązioczki to jest takie ciasto, mąka, jajka i kwaśnym mlekiem się zarabia i soda czyszczona, to się mówi prąza, ale to są prązioczki. I to się zarabia. No dawniej to się robiło tak, że się piekło to na kuchni, takie, kroiło się w takie różne, te piekło się na kuchni, a że my kuchni nie mamy, piekemy to na oleju. To są te prązioczki.
Jesteśmy z koła kobiet Łużnianka.
Co tutaj gmina Łużna prezentuje na swoim terenie?
Prezentuję pierogi. Trojakie. Jedne pierogi są z kapustą, drugie pierogi są z kaszą, a trzecie są ruskie. I jeszcze mamy sernik na słodko.
Wszystko oczywiście wyrabiane w sposób naturalny.
Oczywiście, naturalne, robiliśmy to, pracowaliśmy. Więcej nas było, tylko nas dwie tutaj akurat, ale jest nas więcej.
Ale z doświadczenia wiem, że robienie pierogów jest jednak pracochłonne.
Ale miło. <laughs>
Tomasz Zając, Stowarzyszenie Pogranicza. Przyjechaliśmy do Łużnej ze stoiskiem takim promującym tradycyjne potrawy, także związane z pszenicą orkisz.
Chleb powstał tradycyjną metodą, czyli został wyrobiony ręcznie. Najpierw oczywiście został przygotowany zaczyn. Zaczyn rośnie raz, potem dodaje się mąkę, oczywiście sól, wyrabia się ciasto kilkakrotnie. W następnej kolejności daje się mu po prostu odpocząć kilka godzin. Jak podrośnie, wykładamy na brytwanki, znowu rośnie i wkładamy do pieca. To jest tradycyjna metoda wypiekania chleba.
Jesteśmy z Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych z Mszany Dolnej.
O, Mszana Dolna aż przyjechała na ziemię gorlicką. Tutaj państwo widzę taka koroneczka, nie bobowska, ale widzę, że obrusiki szydełkowa.
Tak, haft szydełkowy. To jest umiejętność, którą pokazała mi moja mama i przez wiele lat to towarzyszy mi po prostu.
I chcę pokazać ją również tutaj.
Ile robienie na przykład takiego obrazu trwa? To jest bardzo pracochłonne, chyba tydzień, dwa?
Nie, ze 2 tygodnie trzeba jednak, bo to wymaga troszeczkę pracy, jak widać zresztą. No tak i większość moich prac.
Największym zainteresowaniem cieszyło się stoisko Stowarzyszenia Kobiet z Mszanki, licznie oblegane przez grono miłośników tradycyjnej regionalnej kuchni.
A co tutaj Mszanka dobrego ma? Widzę, że same pyszności, bo to najbardziej oblegane stoisko.
My oferujemy dzisiaj mielone z kapustą, żurek, pierożki ruskie, ciasta różne, kołacze, smalec z mięsem, ogóreczki i zapraszamy do degustacji. Jesteśmy tu pierwszy raz.
Niech mi pani powie, co było najtrudniej zrobić, bo tu jest tyle tych rzeczy, że nie wiem, sernik czy co?
No nie wiem, każda z gospodyń robiła coś innego, więc trudno mi powiedzieć, no. Myślę, że najwięcej roboty to było z mielonym i z kapustą.
Ale widząc po frekwencji tutaj, która otacza stolik, warto było.
No uważam, że chyba wszystkim smakuje, <laughs> jak widać.
Ze względu na różnorodność kulturową regionu, impreza wzbudziła wielkie zainteresowanie lokalnych mniejszości etnicznych i narodowych, stwarzając doskonałą okazję do wzajemnego poznania się i integracji społeczności powiatu gorlickiego. Przykładem może być udział w imprezie Stowarzyszenia Pogranicza z Ropy, który przywiózł ze sobą prawdziwy wóz maziarski z Łosia. O zaletach i wadach podróżowania tym nietypowym środkiem lokomocji mogliśmy się przekonać, podróżując drogami Łużnej wraz z gospodarzem gminy, wójtem Kazimierzem Krokiem.
Panie wójcie, pierwszy raz na takim wozie?
Pierwszy.
No to tak jak ja przyznam się, że też pierwszy raz jedziemy sobie.
Pierwszy, nie obawiam się, że mam trochę taki dreszczyk emocji, ponieważ myślę, że to jest dosyć solidna konstrukcja, ale skrzypiąca.
Skrzypiąca, ale miejmy nadzieję, że dojedziemy. Panie Tomku, dojedziemy.
Dojedziemy z pewnością. Ten wóz odwiedził wiele miejscowości. Był w Krakowie, był w Nowym Sączu, często bywał na Watrze Łemkowskiej w Zdyni, więc i w sezonie turystycznym dużo turystów nim podróżowało. Często jeździliśmy do Nowicy, do Bielanki, do Szymbarku. I Słowacja była po drodze, była wyprawa czterodniowa tymże wozem, także wóz jest sprawdzony, a to, że skrzypi, taka jego uroda.
Wzbudzamy tutaj wśród przybyłych mieszkańców niewątpliwą atrakcję, jadąc tym wozem. Panie wójcie, może w przyszłości w gminie Łużna taki wóz się pojawi?
No trudno mi w tej chwili powiedzieć, ale gmina Łużna nie ma takich tradycji jak gmina Ropa. Ja będąc jeszcze małym chłopakiem pamiętam, jak to maziarze, ale tacy oryginalni maziarze jeździli po wsiach To było jakieś 50 lat temu.
Skarbnicą wiedzy na temat maziarskich tradycji okazał się Tomasz Zając ze Stowarzyszenia Pogranicza z Ropy.
Ten wóz pochodzi ze wsi Łosie. Takie wozy woziły beczki z ropą naftową, z mazią dokładnie. Natomiast z inicjatywy Stowarzyszenia Pogranicza dostosowaliśmy taki wóz do przewozu turystów. Posiada 12 miejsc siedzących i jest atrakcją lokalną tejże miejscowości Łosie. Jeździmy w powiecie gorlickim do różnych miejscowości, organizujemy wycieczki i to dzisiejszy nasz pobyt w Łużnej jest formą promocji tego. Chcemy, żeby do nas przyjeżdżali turyści i żeby korzystali z tego środka lokomocji. Jazda jest przyjemna, a sam wóz jest wozem oryginalnym, który został lekko adaptowany do celów turystycznych.
Panie wójcie, jak podróż, bo już jedziemy chwilę, tak już się chyba nerwy ustabilizowały, ja już dość spokojny jestem.
Myślę, że tak. Patrząc do przodu widzę, że konie są już spokojne, a właściwie para zaprzęgowa spokojna, woźnica
Śpi.
no, w moim rozeznaniu zdaje egzamin, także czuję się w tej chwili zupełnie spokojny.
Tak, za chwilę może być nieco mniej wesoło, bo dojeżdżamy do drogi wojewódzkiej 977, ale myślę, że też wzbudzimy jakąś atrakcję na tej drodze, ale nie sposób teraz zapytać nasze tutaj przepiękne dziewczęta, które nam towarzyszą. Wy pierwszy raz jedziecie na tym wozie?
Tak, tak, zdecydowanie tak.
Oczywiście.
Dlaczego się tutaj koleżanka tak odsunęła ode mnie? Nie wiem, czy tam z tyłu jest może wygodniej. No i jak ta przejażdżka przebiega? Jak wam się podoba?
Jak dla mnie bardzo ekscytujące i to jest moje pierwsze tego typu doświadczenie. Wcześniej jeździłam na konno, ale to było bardzo dawno, a w zaprzęgu konnym nigdy. Powiem szczerze, że troszkę byłam przestraszona na początku.
Czyli wszyscy się bali?
Tak, myślę, że to jest naturalna ludzka reakcja, jak najbardziej.
Impreza była okazją do wręczenia nagród i wyróżnień zespołom biorącym udział w trzecim małopolskim konkursie obrzędów, obyczajów i zwyczajów ludowych Pogórzańskie Gody. Główne trofeum w postaci złotej różdżki i nagrodę pieniężną w wysokości 3000 zł zdobył zespół regionalny Dolina Popradu z Piwnicznej Zdroju.
Zdobyliście Grand Prix. Jest to niewątpliwe wyróżnienie. Czy to pierwszy wasz tak duży sukces?
No nie, nie pierwszy. <laughs> Mieliśmy już za sobą parę podobnych, także tu w Łużnej. Ostatnio mieliśmy bardzo dobre miejsce z innym obrzędem rok temu. Podobnie z tym obrzędem byliśmy na ogólnopolskim przeglądzie zespołów teatralnych i też tam nas bardzo wysoko ocenili. Ale tu w Łużnej ta nagroda jest najwyższą nagrodą, jaką dostaliśmy do tej pory, przyjeżdżając tu.
Złota różdżka. Gratulujemy. Powiedzcie nam, drogie dziewczęta, skąd pomysł na to, aby śpiewać i tańczyć w takim zespole?
To znaczy to już jest od przodków, dziadków, wszyscy byli w zespole, tutaj są całe rodziny w zespole, więc kultywujemy taką tradycję. Niektórzy są też sami, ale po prostu lubimy robić to, co tutaj śpiewamy, tańczymy. No i fajnie się bawimy przy tym naprawdę, jest bardzo fajnie.
U koleżanki było jak?
No ja myślę, że niezwykła atmosfera panująca w tym zespole. Każdego nowego członka praktycznie przyjmują z otwartymi ramionami. No i myślę, że to zdecydowało o tym, żebym wstąpiła do tego zespołu. No i jeszcze koleżanka, która tam z tyłu się wygłupiała, ale już uciekła.
A od jak dawna jesteście w tym zespole?
Oj, ponad rok.
No ja już 8 lat.
To stosunkowo młoda tutaj członkini, ale koleżanka tutaj nie wygląda na jakąś seniorkę, nazwijmy to, ale 8 lat to już jest.
No tak.
No tak, jest kawałek czasu, dużo, dużo różnych występów, konkursów, także naprawdę dużo się działo przez ten czas, ale zawsze było bardzo fajnie.
Konkurs adresowany był zarówno do młodzieżowych i dorosłych zespołów regionalnych oraz grup obrzędowych województwa małopolskiego prezentujących tradycyjny folklor własnego regionu etnograficznego.
No, zajęliście pierwsze miejsce w konkursie, wielkie wyróżnienie dla całego zespołu, ale to już nie pierwsza nagroda dla zespołu.
Nie pierwsza, już działamy 26 lat i jest to nasza no już liczna nagroda.
Ile osób liczy zespół i jaki jest przedział wiekowy?
Zespół liczy tak mniej więcej z 50 ludzi. To zależy kiedy. Czy jest lepsza próba, <laughs> czy jest sezon, czy nie ma sezonu. I przedział wiekowy to dzieci od 4-5 roków.
No bo w sumie mamy dwa zespoły, Mali Białcanie i Białcanie. No to przedział wiekowy to nie ma znaczenia, kto ino chce, to chodzi do zespołu i są ludzie starsi, nawet koło 60 i więcej, no i są dzieci 5-6-letnie, także się dzielimy jakoś, no.
Proszę powiedzieć, od jak dawna istnieje zespół?
Och, zespół istnieje od 1999 roku. Najpierw była to grupa typowo dziecięca i do niej dołączyła grupa żeńska, śpiewacza, z czasem przekształcając się w grupę taką teatralną. I w tej chwili jest jak gdyby dwie części zespołów, czyli części teatralno-wokalne i typowo taneczne.
Nie sposób nie zapytać młodych tutaj, prawda, członków tej grupy, dlaczego śpiewacie, tańczycie w takim zespole? To nie jest, powiedzmy sobie szczerze, moda dzisiejszych czasów.
No, interesuje nas to, no i dobrze się przy tym bawimy.
Na spore uznanie zasługują organizatorzy, włodarze gminy Łużna, którzy nie szczędzą pracy i środków, by przez organizację takich imprez utrwalać dziedzictwo kulturowe Małopolski.
Gmina Łużna organizuje, gości Paradę Pogranicza Kultur, ale to nie pierwsza i nie ostatnia na pewno impreza folklorystyczna w gminie. Gmina słynie w Małopolsce z organizacji tego typu imprez od kilku lat.
Myślę, że nie pierwsza i nie ostatnia. Uważam, że w dobie internetu, w dobie telewizji zanikają pewne zwyczaje, obrzędy i stąd jest potrzeba pokazaniu młodemu pokoleniu, jak to było w przeszłości. Szersza liczba uczestników na tej imprezie, widzów, gminy, powiatu mówi o tym, że takie imprezy są niezbędne.
Jak się podoba?
No, bardzo przyjemnie, pogoda dopisuje, to najważniejsze.
No, pięknie grają, śpiewają.
Panie Krzysztofie, jak się podoba?
Jest super. Ja zawsze jestem za folklorem, za tradycją, za podtrzymywaniem tradycji, folkloru i cieszy mnie przede wszystkim, że no, troszeczkę ludzi zaczyna przybywać.
Dzień dobry. Dzień dobry. A ładnie grają?
Tak.
Podoba się.
A jeszcze lepiej się zjeżdża, prawda?
Ciekawym uatrakcyjnieniem imprezy był koncert zespołu Boney M. Imitation, który rozgrzewał zebraną publiczność znanymi hitami i wspólną zabawą.